Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj będę robił taką prawdziwą wigilijną zupę grzybową. Taką, która gości u nas na stołach od zarania dziejów. Taką postną, bezmięsną, ponieważ my, katolicy, Polacy, no raczej na Wigilię nie spożywamy mięs. Chociaż u niektórych w domach pewnie się zdarza, ale to już nie jest nie moja sprawa. A więc do garka musimy wrzucić właśnie włoszczyznę. Wrzucamy por, seler, ups, kilka marchewek. Ja mam pokrojonych trzy marchewki, przypaloną cebulkę i jedną pietruszkę. I ją też przekroję na mniejsze. Wrzucamy dwa liście laurowe. Do tego cztery ziarna ziela angielskiego. Teraz te warzywa należy zalać wodą z grzybów. Z grzybów, które moczyłem przez całą noc. A te namoczone grzyby za chwileczkę pokroję na mniejsze. Gotujemy pomału wywar. Jeszcze dorzucę łyżeczkę pieprzu. I na razie łyżeczkę soli. Taki wywar będziemy gotowali około godziny czasu. Wywar jest już gotowy, więc teraz wyłączam palnik, a garnek odstawiam. Potrzebować będziemy dwie średnie cebule. Kroimy je w kostkę. Cebulka pokrojona, teraz wrzucę trochę masła. Cebulkę dotąd smażymy, aż nie będzie ładnie zeszklona. Teraz będę kroił grzyby. Grzyby kroimy tak jak lubimy. Albo całkiem posiekane, albo średnio. Ja lubię średnio. Dorzucamy jeszcze troszeczkę masła, bo widzę, że jest za mało. Cebulka jest już zeszklona, więc teraz wrzucamy grzyby. Podsmażając, podbijemy im troszeczkę aromat. Teraz do grzybów wrzucam łyżeczkę cząbru suszonego. Idealnie właśnie się nadaje cząber do tego typu potraw.
Podsmażamy około pięciu minut. Grzyby podsmażone, więc je teraz odstawiamy i wstawiamy z powrotem garnek z wywarem. Teraz musimy wyłowić wszystkie grube warzywa właśnie z wywaru. Gotowe. Teraz wsypujemy cebulkę podsmażoną razem z grzybami i cząbrem. Mam tu troszeczkę wody, więc opłukam patelnię. O, żeby wszystkie smaki zebrać dokładnie. Do naszej zupy grzybowej musimy wetrzeć dwie marchewki. Koniecznie soli. Również pieprz. I przemieszajmy. Teraz zupę będziemy gotowali około dwudziestu minut, aż zmiękną grzyby. Pamiętajmy, gotując takie grzyby musimy sprawdzać, y, co jakiś czas, czy już są miękkie, ponieważ y, grzyb grzybowi nierówny i suszenie też przebiega y, u każdego w innych warunkach, więc czasami może się, możemy gotować grzyby dwadzieścia minut, a czasami y, około godziny, więc y, musimy sprawdzać po prostu twardość grzyba y, w trakcie gotowania. Mi się wydaje, że moje już są dobre. Tak, są już moje grzyby miękkie, więc teraz dodajemy śmietanę. To jest śmietana osiemnastka słodka, więc zaprawiać jej niczym nie muszę ani hartować. Ona mi się na pewno nie zważy, co zaraz Państwo zobaczycie. I teraz gotujemy jakieś pięć minut i zupa gotowa. I zupa jest gotowa, więc nakładamy. A taką zupę najlepiej podać jest po prostu z makaronem. I ja też tak właśnie zrobię. Makaron gotujemy wcześniej, osobno, ale nie, przele- nie przelewamy go z żadną oliwą, z żadnym olejem. On się nam na pewno nie poskleja. Gęsta, zawiesista, nie trzeba było mąką zaciągać. Piękny, jasno-brązowy kolor.
I gotowe. Proste, szybko i na pewno smacznie. A więc spróbujmy. Hmm. Bardzo dobre. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku.